Weź napisz, że śmieszne telefony.
O Jezus, pisałam już.
To weź zaspamuj, bo te kurwa typy śpią.
Nie będę spamować.
Weź ich obudź.
Nie.
Halo.
Dobry wieczór, ja tutaj w sprawie wynajęcia Rolls Royce'a na ślub. Ślub.
Witam, w czym mógłbym pomóc?
Mhm. Który to? To ten z obrazka, biały.
Tak, tak. To jest ten z podwójnymi światłami, tak? Rolls Silver Cloud.
Mhm. I na ile godzin to jest możliwe?
Znaczy tak, to jest ten do 5 godzin. 1200 zł na terenie Warszawy.
Nie więcej? Nie, nie więcej niż 5.
Niedokładnie. Znaczy można 200 zł każdego następna godzina.
Mhm. On jest wykończony, tak po prostu stan igła, nie? Żeby ten się prezentował.
Tak, tak, dokładnie.
A będą mogli normalnie go nagrywać, czy nie bardzo?
Dokładnie tak. Znaczy tak, nie ma problemu.
Bo ogólnie to jest ślub, ale na wieczór kawalerski też byśmy chcieli.
Aha, nie ma problemu.
Dojechać do klubu. Nie byłoby problemów, żeby, tak powiem szczerze z panem.
Nie ma problemu. Dokładnie. Nie ma najmniejszego problemu.
A kto by kierował jeszcze pytanie?
Znaczy to kierowca od nas. Bo tutaj nie wypożyczamy bez kierowcy.
I on by był ubrany w garnitur, nie?
Tak, tak, dokładnie.
To dobrze się składa. A kierowca weselszy facet taki, czy po prostu wykonuje robotę?
Weselszy. Zależy, ale będzie wesoły. Nie ma problemu.
Nie no, bo wie pan, chodzi o to, że kurde, będą trzy kobitki jechały i trzech facetów. I to będzie na dwa razy przewóz.
Aha, no.
I kobitki to będą wieczór kawalerski, wiadomo, ona może cycki pokazać w tym Rolls Royce, ona może robić różne rzeczy.
Mhm.
I żeby tam nie było problemów, nie? Kierowcę otrze cycami, to tam, żeby się nie zawstydził.
Nie ma problemu, już nie takie kierowcy rzeczy widzieli. Mamy autobusy imprezowe na kawalerskie, w razie czego to też nie ma problemu.
Mhm. I cena 1200 płatna z góry na miejscu.
Dokładnie tak.
Elegancko. Czyli można, to by było, powiem panu datę, pan sprawdzi, czy ma pan wolne
Mhm. No kiedy to by było?
na trzeciego w sobotę, 3 grudzień.
Grudzień.
No.
To jeszcze jest wolny ten. Ten jest jeszcze wolny biały.
Mhm. Wolny. Dobra, to 3 grudnia godzina jakoś jeszcze, w sumie dam znać panu pierwszego, o której to będzie godzinie.
Dokładnie. No, nie ma problemu, w razie nie ma problemu.
Tak. Mhm. A będziemy.
To jeszcze tam wiadomo, tam zaliczka by trzeba było przesłać i umowę, ja bym przesłał skan na maila.
Wiadomo, no. A, rozumiem. A co, jakąś umowę się podpisuje?
Znaczy tak, dokładnie.
W razie uszkodzeń, co?
Znaczy nie, no umowa odnośnie wynajmu pojazdu.
Aha, a na przykład będzie można na tylnych siedzeniach, tam większe są, widzę. Jakieś tam, wie pan, łubu-dubu.
No oczywiście, nie ma problemu.
No i dobra, i to wszystko chciałem wiedzieć. To będziemy w kontakcie jeszcze z panem. Pierwszego zadzwonię, żeby to wszystko potwierdzić, ok?
Dobra, nie ma problemu, to czekam na telefon.
Dzięki. Dobra.
Dzięki.